Mariana?
Mariana?
Hey, we're a couple blocks away, like a minute away.
Za minutę będziemy na miejscu.
All right, that's cool.
Świetnie.
I'm on my way too.
Okay.
Ja też tam jadę. Skontaktowałam się z moim dawnym informatorem ze środowiska dealerów narkotyków, który powiedział mi, że dealerzy często wynajmują kradzione auta od złodziei. Udało mu się umówić nas na spotkanie z człowiekiem o jakże pasującym pseudonimie Klepto.
How many times you done this?
Robiłam to wiele razy, a i tak się denerwuję.
How you doing?
Good, how are you?
Co słychać? W porządku.
Worst thing we can do right now is
Możemy cię zabrać na poszukiwania dwóch samochodów z naszej listy.
the two cars that they're asking for on the list.
Okay. What cars are those?
Jakie to auta?
Well, right now we're looking for a Mercedes and a Nissan.
Mercedes i Nissan.
We gotta be careful because come out sometimes shooting at us.
Musimy uważać, bo ktoś może zacząć strzelać.
Yeah, you see them. You see them?
Widzisz ich?
Oh, the trash cans are right there.
Podchodzi do kubła na śmieci.
Oh, he's actually picking up the trash can from the front of the car so he can move the car.
Przestawił go, żeby móc wyjechać samochodem.
Okay, he's doing it. He's doing it right now.
Robi to, widzicie?
Look, look, look. He's doing it.
Otwiera drzwi.
Oh my God, did you see that?
Widzieliście?
Oh my, that took like less than 10 seconds.
Zajęło mu to niecałe 5 sekund.
What did he do? He did something to the handle, and then it made a noise and it opened.
Zrobił coś z klamką, a drzwi się odblokowały.
Do you see this? He just put the window down and went like this and waved.
Opuścił szybę i nam pomachał.
Fuck. That was fucking crazy.
To było niewiarygodne.
Oh my God. I don't even, I'm like totally discombobulated.
Sama nie wiem, co tam się wydarzyło.
I don't know what. Oh my God. And now they're going super fast and I'm supposed to keep up with them.
Jedzie bardzo szybko. Trudno mi za nim nadążyć.
And yeah, now we're just driving behind the stolen car.
Jedziemy za kradzionym autem.
And they're parking right here.
Parkują.
So that was insane. Gone in 60 seconds and your place was gone in 5 seconds.
Jest film zatytułowany 60 sekund, ale tobie to zajęło 5.
Exactly, it's a lie.
But I saw you had a little trouble with the handle.
Filmy kłamią. Miałeś problem z klamką?
Our keys don't open locks.
Nasze klucze nie otwierają zamków.
How did you open the lock then?
Jak więc otwieracie drzwi? To nasza tajemnica.
Can't really tell you that little secret.
Okay. And then once you're inside, ignition starts.
Jak odpaliłeś silnik?
Yes, it's a program key.
Mam odpowiednio zaprogramowany kluczyk.
You can program the key to any damn car.
Większość współczesnych aut to komputery na kołach. Żeby zaprogramować nowy kluczyk, wystarczy znać numer VIN samochodu. Złodzieje to sprawni, lecz nieuczciwi mechanicy.
And so you did your first one. I know you're in a bit of a rush now to
Wiem, że ci się śpieszy.
Yes.
Jakie będzie kolejne auto?
go do your second. What's the second car?
It's a Mercedes.
Mercedes.
So it's a Mercedes. You know it's somewhere in this neighborhood.
Jest gdzieś tutaj.
Yes.
What is this neighborhood like?
Co to za dzielnica?
It's a lot of white people, man.
Mieszkają tu głównie biali, zamożni ludzie w domach za miliony dolarów.
Multi-million dollar homes here. It's okay, you know, they cheat a lot of people.
Oni też kradną i oszukują.
So everybody cheats people, rich people cheat people. Why not? Let's cheat. So
Does it ever cross your mind?
Zastanawiasz się czasem, jak się poczują, gdy ukradniesz im auto?
How are they going to feel when they wake up in the morning and they don't see their cars?
they ain't gonna suffer.
To jak kradzież forsy w banku.
They're not gonna lose anything but a damn car. That ain't nothing.
Wszystko pokryje ubezpieczenie.
Steal your money from the bank. Insurance covers your money.
But insurance claims go up for everybody.
Ceny ubezpieczeń rosną, więc wszyscy płacimy za skradzione auta.
We all actually, at the end of the day, end up paying for cars being stolen.
Oh, of course, of course.
Oczywiście, ale to nie czyni mnie tym złym.
Doesn't make me a bad guy.
Every time he was putting the gun on me, I was like, no, please don't, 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 please.
Kiedy wycelował do mnie z pistoletu, zaczęłam krzyczeć: proszę, nie.
And because he was like, boom, and boom, like that.
Wtedy zaczął mnie uderzać rękojeścią.
He was just hitting me with the gun.
To było straszne.
It was horrible.
So tell me, what's the crew?
Przedstaw swoją ekipę.
I got my spotter that jumps out and takes care of my corner.
Jeden stoi na czatach i gwiżdże, kiedy zbliża się policja.
Any cop that's coming in, whatever, I already know the whistle he made.
Drugi to mój kierowca, który podwozi mnie na miejsce i odjeżdża.
I got my person that drives me around here. He's in a tinted up truck. He parks away from me.
Jest też mój kumpel, który parkuje kawałek dalej.
And then I got my other little buddy over there who parks a little bit further, just, you know.
To keep an eye out?
Oh, of course, of course.
Też jest na czatach?
He signals him, that guy signals him.
Oczywiście.
I gotta have at least 2 blocks covered, girl, because
Cały teren jest zabezpieczony.
Oh.
Nie wybieram się znowu do więzienia.
no, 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 no. I'm not trying to go to jail again.
And you were shot at before?
Strzelali do ciebie?
Oh, plenty of times.
Wielokrotnie.
Oh my God. What if the people come out?
Co będzie, jeśli ktoś wyjdzie?
This makes me so nervous.
Denerwuję się.
Oh my God, I feel so bad for the whoever car this is.
Żal mi właściciela.
That was insane.
To niesamowite.
And I've seen a lot of crazy shit.
A widziałam już wiele rzeczy. Z rozmów, które przeprowadziłam z Klepto, wyłania się obraz międzynarodowej struktury gangu. Ekipy złodziei, znajdujące się na samym dole piramidy, po kradzieży starają się jak najszybciej pozbyć samochodu. W jaki sposób? Mam nadzieję, że uda mi się poznać kolejne piętra organizacji.
You dropped off the cars today at the parking lot. What happens to those cars?
Zostawiłeś oba auta na parkingu. Co teraz?
Well, right now the guys are gonna go clean them up and then they're
Chłopaki je wyczyszczą.
What do you mean by clean them
gonna go take them to a...
W jaki sposób?
up?
That's my expertise.
Nie powiem. Po latach pracy jako złodziej Klepto awansował, zostając paserem.
How did you learn how to do that?
Jak się tego nauczyłeś?
Since I was a little kid, working at body shops, family members, still live at the body the trade.
Od dziecka pracowałem w zakładach blacharskich. Z każdą kradzieżą byłem coraz lepszy. Zadaniem pasera jest zatarcie śladów i utrudnienie namierzenia pojazdu.
And then what happens after that?
Co dzieje się dalej?
The LoJacks.
Usuwamy lokalizatory.
So they won't track them.
The GPS.
GPS? Tak.
So you have somebody who knows how to do that.
Co robicie po usunięciu lokalizatora?
Yes. GPS, remove it. And then what happens after that?
We change the numbers.
Zmieniamy numery.
The VIN numbers. You have another person who knows how to change VIN numbers.
VIN? Robi to specjalista?
Yeah.
Tak. Indywidualny numer VIN zostaje nadany autu w fabryce. Klepto nie ujawnia, w jaki sposób zostaje on zmieniony, lecz mówi nam, że nowy numer trafia do sfałszowanych dokumentów pojazdu.
And how much do you get paid per car?
Ile płacą ci za auto?
Depends on the car, like this
So the Mercedes for tonight,
Zależy od wozu. Za Mercedesa.
about 30,000.
Około 30 tysięcy.
$30,000.
Klepto opłaca zaangażowanych w kradzież ludzi.
The key cost me 4.
Za kluczyk płacę 4. 4 tysiące?
$4,000 for the key.
Yeah.
Tak. Złodziej dostaje 3000 dolarów. 2000 osoba zmieniająca VIN, a 1000 człowiek od GPS-ów.
So it's that profitable that you can still make money while paying all these people.
Pomimo tego wychodzisz na swoje? Tak.
Yes, I can.
Na każdym aucie Klepto zarobi na czysto 12 tysięcy dolarów.
It's sold to the buyer that's asking.
Samochód jedzie do gościa, który ma już przygotowany kontener.
Send it into a container. You never see it again.
Teraz auto trafia do osób zajmujących się wysyłką.
You can't just put this in your luggage and suitcase.
Nie da się go przemycić za granicę w walizce. Ponownie spotykam się z numerem 1, który, jak mówi, przerzucił za granicę wiele wozów.
I don't know the exact count.
Na pewno było ich ponad 2000.
Over a couple thousand
Where were the containers going?
Dokąd trafiały kontenery?
different countries.
Do you know where exactly?
Do różnych krajów. Wiesz jakich?
No, because that's none of my brother's business.
Nie, bo to nie moja sprawa. Numer 1 zabiera mnie na miejsce, w którym spotkał się z osobami odpowiedzialnymi za wysyłkę. Mówi, że to najniebezpieczniejsza część operacji.
Right here where this car's parked in front of.
Widzisz te zaparkowane auta?
Yeah.
That's where we used to pull up the car, the containers, and they leave, yeah.
W tym miejscu ładowaliśmy wozy do kontenerów.
So the containers would be here waiting?
Kontenery tu czekały?
They said 10 o'clock at night, and we'd be here at 10 o'clock at night.
Dostawaliśmy cynk i przyjeżdżaliśmy.
Any one of these trucks could be processed to go in there right now.
Któraś z tych ciężarówek może być tu właśnie po samochód. Nie wiemy, czy dziś odbywają się tu przygotowania do przemytu, ale bezpieczniej będzie opuścić to miejsce.
See, that car's still here.
Ten samochód nadal tu stoi.
Dangerous like that because we don't know exactly what they do.
Nie wiemy, co ci ludzie tu robią.
Right. And if they see us around with cameras.
Nie powinni widzieć naszych kamer.
Exactly. You don't ask questions to understand M16s, AK-47s.
Mogą mieć M16 albo kałacha.
They were armed, the people running the business?
Nie bałeś się tych ludzi?
Weren't you scared?
Za pierwszym razem.
The first time I did it, yeah.